Witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w salonie Dwa Kółka, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy, w Nakle nad Notecią. Mieścimy się dwieście metrów od obwodnicy Bydgoszcz-Piła. E, Jesteśmy największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszamy wszystkich na naszą stronę w w w kropka salon dwa kółka kropka p l. Wysyłamy pojazdy na cały kraj. Dzisiaj, proszę Państwa, zgodnie z obietnicami otrzymaliśmy dostawę nowych kładów o nazwie Hummer dwieście pięćdziesiąt z automatyczną skrzynią biegów. I przed nami właśnie taki Hummer, pojemność dwieście pięćdziesiąt na kołach dziesiątkach z automatyczną skrzynią biegów. Yy, Kłady te są bardzo fajnie wyposażone, czyli mamy fajne oświetlenie z przodu, handbary, elektroniczny licznik, oparcie, lusterka, yy, yy, fajne nakładki plastikowe na opony, na koła, przepraszam, niebieskie, bo to jest na, na stalowych felgach, nie na aluminiowych, tylko na stalowych. I sprawdźmy, co tutaj mamy. Pojemność dwieście pięćdziesiąt, czterosuw chłodzony powietrzem, yy, dwadzieścia cztery konie, siedemnaście przecinek sześćdziesiąt pięć kilogramów, rozruch tylko elektryczny, skrzynia biegów automatyczna jeden plus jeden, koła dziesiątki, hamulce przód tarczowe hydrauliczne, z tyłu również tarczowe hydrauliczne, łańcuch pięćset trzydzieści, wymiary długość tysiąc siedemset, szerokość tysiąc sto, wysokość do siedzisk, do, od, do, od podnóżka czterysta siedemdziesiąt, maksymalna prędkość producent podaje sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, obciążenie sto sześćdziesiąt kilogramów i gwarancja to dwanaście miesięcy. Proszę Państwa, w tych samych gabarytach i w tej samej budzie występuje silnik dwieście i silnik sto pięćdziesiąt, z tym, że silnik sto pięćdziesiąt to już jest manualna skrzynia, czyli normalnie trzy plus jeden. Kłady te, e, nie posiadają homologacji drogowej, czyli nie możemy nimi się poruszać po drogach publicznych, no nie posiadają migaczy, no i co ważniejsze, wiele klientów o to pyta, nie ma możliwości, żeby zrobić homologację do takiego kłada. E, Zapraszamy wszystkich na naszą stronę w w w kropka salon dwa kółka kropka p l. Zapraszamy na nasz Facebook i na nasz kanał na YouTubie. Tam zamieszczamy filmy z produktami, które Państwu proponujemy. Zapraszam na w w w kropka salon dwa kółka kropka p l. Wysyłamy pojazdy na cały kraj.